Siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Seedok i dzisiaj przedstawiam wam filmik, w którym oglądam swoje stare filmiki, które mają po 3, 4, nawet 5 lat może niektóre. Możecie zostawić na początek łapkę w górę, strzelić subskrypcję, która leci tu i tu i tu. Wielkie dzięki i zapraszam was do oglądania. Znajdujemy się już w moim panelu filmy na kanale. Zaczynamy od początku. To był pierwszy odcinek nagrany na kanał, który jest na niepubliczny. Oglądamy ten filmik. Monitor mój stary, to jest monitor mój stary, dobra.
Dla Was nagrywam fajne, śmieszne filmiki. No na przykład FIFA 14, Assassin, GTA 4 albo 5. No oglądajcie mój kanał, będzie bardzo fajnie, śmiesznie, jak to już mówiłem. Subskrybujcie, łapkujcie, komentarze piszcie. No i to wszystko. <laughs>
Wiem. Miałem mega dowalony śmiech, wiem o tym. I <laughs> ten koniec psiu, ale fajny to widzę. Fajny pokój, śliczny. Oj, ten bulkowaty 6 lat temu. 6 lat temu, już mogę mówić, że to jest 6 lat temu. Jestem aż zdziwiony. Dobra, to był pierwszy odcinek na moim kanale. Kolejne to były z Fify, no to sobie po prostu grałem w Fifę.
Witam Was bardzo serdecznie
Tu nie pytajcie, czym to nagrywałem, tak? Kiedyś nagrywałem to
na moim kanale Bulkowaty Ziomuś.
telefonem.
Dziś będę nagrywał dla Was FIFA 14. No to zaczynamy. Nowa kariera.
Grałem sobie FIFA 14, nagrywałem to telefonem, czajcie bazę? Nie wiem, jak to się stało. No nie będziemy całego odcinka oglądali, no ale tu po prostu grałem, nagrywałem FIFA. Jeszcze końcówka była fajna, bo na końcu było...
Komentarze piszcie. No i to wszystko. No na razie. Do następnego razu. Pa.
Na końcu freemake.com normalnie, bo sobie tam przekonwertowywałem wideo, żeby miał mniejszy rozmiar. Po prostu grałem sobie FIFA, tak?
Mój zapis to będzie bramkarz, tak? Już nie wgłębiajmy w szczegóły.
Jakość jest
Tutaj są ważne wiadomości, ale to już ominiemy. Ktoś ma tą grę, to niech
Kiedyś miałem taki inny głos totalnie.
przeczyta.
Ja nagrywam z rana, mam do dupy włosy teraz, ale chodzi o to, że po prostu obiecałem, że nagram, to nagram. I głos mi się zmienił od tamtego czasu. No po prostu skład był ustalałem i sobie grałem. Ach, historia.
A tak a propos, to był mój pierwszy kanał, na którym zaczynałem. Nigdy wcześniej kanału nie miałem przed tym kanałem i to były pierwsze filmy, które tak miały spoko odzew. No kolejny odcinek z Fify.
Siemaneczko, a z tej strony Bulkowaty Ziomuś. Witam już w drugim odcinku z fantastycznej gry.
z fantastycznej gry, jaką jest FIFA 2014.
Na kraku, ale ci nikt nie wie. Mogę zrobić dla was odcinek z FIFA 14, jak chcecie. <laughs> Na jakimś tym live'ie mogę zrobić, nie ma problemu. Dobra, no tu też gram sobie FIFA i wygrałem obydwa mecze. Byłem mega kozakiem, ale grałem chyba na poziomie, nie wiem, albo na amatorze grałem, albo na początkującym, chyba początkujący.
Ale końcówka was rozwali, patrzcie na to.
I tu też jest sprzedany, o. Ten tu. O, okej. Mniejsza. Mniejsza
Muszę sobie w ogóle jakiś aparat, tak a propos, już nie z kanałem związane, muszę sobie jakiś aparat kupić, który by mnie nagrywał i mógłbym sobie montować oddzielnie kamerki, oddzielnie ekran, bo niektórzy youtuberzy mają tak.
Że jak nagrywają, to mogą sobie przybliżać kamerkę na cały ekran, mówią coś i później zmniejszają. I do tego jest potrzebny aparat lub, no nie wiem, coś innego na pewno, ale nie taka kamerka zwykła, którą ja posiadam. Bo nie będę specjalnie rozszerzał ekranu i w kółko się tym bawił.
o to. No i będziemy kończyli lat, no bo co? Dobra.
Oglądajcie to.
To myślę, że filmik się wam spodobał.
Tak. Wiecie, subskrypcje, łapki w górę, komentarze.
No i to wszystko. Na razie, cześć i pa, do następnego odcinka. Na razie, bujo!
To było kiedyś nagrywane telefonem chyba mojego brata nawet, wiecie? Tak mi się wydaje coś. No dobra, stare czasy. Fajny odcinek. GTA 5 z Afriko. Na PC-ta. <laughs> Nieaktualne. Oj, ten film robił furorę totalną. Jeszcze ta miniaturka w Gimpie. Nie wiem, czy YouTube mi nie zbanuje za to filmu, ale będę musiał sobie chyba wyciszyć w nagraniu tą nutę. No i tu pokazywałem stronkę, ale jaka jakość? O kurde. No na Bandicamie była taka jakość? Oj, wątpię. No ale powiedzmy, że była. Niech będzie, że była. No i co? No i tutaj pokazuję <laughs> na notatniku.
Bo niby mikrofon mi się zepsuł.
<laughs> No i co ja pokazywałem? Pobierz GTA.pl. A tutaj wszyscy, a ten SMS jest za darmo? Niestety nie, a ile? Trochę. Ale powiem wam, że no nie wiem, co wam powiem. No fejur chyba. No ale ten filmik mam na publiczny nadal. Trzeba kupić aparat, jakbym chciał nagrywać, jakiś w sensie aparat. Na pewno coś lepszego niż kamerka. Ostatni odcinek, jaki dzisiaj obejrzymy. Może nie oglądam całych. Ostatnie dwa filmy, jakie obejrzymy. To nie jest wszystko. Moje drugie outro kanału, ale oni to zbanowali, jakby nie mogę nic z tym zrobić. Nagrywałem kiedyś Agario i poradnik jak dodać kasę do tego. Akcja sub za sub, o Jezu. Tu już był montaż chyba, bo jak mi się coś wydaje. Agario. Miniaturka jakaś tam jest. Ten znak wodny Camtasia Studio 8 chyba wtedy. I ten jeszcze na górze mam, <laughs> że actionem nagrywałem 30 FPS-ów. Ale totalne lagi mam. Powiem tak, nic ciekawego się nie dzieje, bo oprócz tego, że sobie gram i jest muzyczka w tle. Ty, nawet miałem jakieś outro. Dzięki za obejrzenie filmiku. No dobra, to był odcinek przedostatni, teraz ostatni. Jak dodać hajs do Farminga 19. Dodajemy tak samo do 15, 4 lajki. Wtedy nie wiem, ile miałem subów, że tak mi szło.
A to akurat wam powiem, że to intro robiłem sobie sam. Co z tego, że w Camtasia Studio, ale zrobiłem je sam. To już był jakiś wyczyn, wtedy może miałem z 200 subów, może nawet nie. 2015 rok, w grudniu. Czyli od momentu mojego pierwszego filmiku minął rok, jak zacząłem coś takiego nagrywać. Jakość jest git. No i tutaj widzę, jest nagrywane na tym. O, jeszcze no, moje stare dyski. O Jezus, jak ja to wtedy miałem. Stary komputer. No po prostu dodaję kasę do farminga. Patrzcie, jaki byłem kiedyś bogaty w farmingu. 12 koła. Będzie <laughs> i to zbliżenie, i ta strzałka na Camtasia Studio. Nie nagrywałem farminga, ale nagrałem poradnik jak dodać kasę. Ważne, to się liczy. Kiedyś nie było takich opcji, że mogłem sobie to ustawiać albo tu coś ustawiać, tylko musiałem oddzielnie wchodzić w jakieś tam kartę, edytor. Teraz mam tu wszystko. No i jeszcze Eurotracka nagrywałem. Nagrałem Eurotracka. 11 łapek w górę. Moje intro było kozackie wtedy, cieszyłem się, że to zrobiłem. Jeszcze ten dźwięk z gry taki jest jakiś, nie wiem, taki inny. Będę jeździł ciężarówką. W ogóle mało wtedy nagrywałem odcinków z głosem. Tylko takie o 1080p, ale jak to cięło, jakby... No nie chodziło to płynnie na pewno. To chyba było na najniższych. Jak chcecie, to mogę wam nagrać recenzję swojego starego kompa, co ja tam w nim miałem. Wstęp i na tym zakończyłeś. Kupiłeś czy pobrałeś? Pobrałem, a co? Robiłem sobie misję, cofałem. I tak naprawdę to wszystko w tym odcinku. Na moim kanale początki były dość nudne, no bo ani z głosem, tylko jakieś agario. Później w sumie nie było też nic ciekawego, ale nagrywałem Spróbuj się nie zaśmiać. Co było na pewno dla większości osób śmieszne, ale też cringe, no bo rozbiłem sobie jajko na głowę. Jak te filmiki mam, to w następnym odcinku wam je pokażę. Jeżeli pod tym odcinkiem dobijecie po 3 latach 15 łapek w górę, to nie jest dużo, a ja wymagam po prostu, bo chcę zobaczyć, że jednak ktoś to będzie jakoś w jakimś stopniu może oglądał, to zabieram się za wrzucanie drugiego odcinka z moich starych filmów, gdzie je oglądam. Także mówię, subskrypcję zostawcie i dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i może do kolejnego odcinka, jeżeli będzie dobry odzew.